Pisze sztuki, reżyseruje, śpiewa.
Gra na bębnach, pianinie i gitarze elektrycznej.
Można go znać z widzenia, z teatru, z internetu, mniej z telewizji.
Jego sztukę Dzieci Energii przetłumaczono na trzy języki.
Jest założycielem teatru Eloe Theatre of Noise.
Zagrał króla Edypa w Wiedniu po niemiecku.
Kto to taki?
Przed Państwem Jakub Palacz, aktor filmowy i teatralny, dramaturg i performer.
Przywitajmy go brawami.
Witam serdecznie wszystkich. Bardzo się cieszę, że mogę występować w tej sali. Tutaj kiedyś grałem, to było w koszykówkę, był jakiś kiedyś kosz powieszony, w tej, w tej części pamiętam. Więc sala zmieniła charakter. Bardzo się z tego cieszę, bo jest scena. To bardzo fajnie. Nie jest to scena wielka, jak w Teatrze Narodowym, ale może być to bardzo dobra scena do wielu różnych zastosowań. Na przykład kabaretowych, idealna wręcz. Kabaret nie lubi wielkich przestrzeni. Można też zagrać sztukę współczesną bardzo pięknie, na przykład Dzieci Energii, o których była mowa. Witam serdecznie i chciałbym powiedzieć parę słów o teatrze, aby was zachęcić.
A ja przeproszę tylko na momencik, e, ponieważ my jesteśmy też e, bardzo wdzięczni za tą wizytę e, i chcemy się też wykazać pewną wiedzą na temat teatru. To może my potem, a tymczasem oddaję głos. Jeśli powtórzymy e, nasze jakieś już informacje zebrane wcześniej, to przepraszamy z góry, bo przygotowywaliśmy się.
Dobrze. No, chciałem was zapytać, jakie sztuki teatralne widzieliście niedawno? Czy ktoś z was może się pochwalić jakąś, jakimś spektaklem, który widział?
Opera.
Opera. Jaka to była opera?
Eee, nie pamiętam, bo to znaczy to było dość dawno. W Warszawie było.
Metro? Ktoś widział metro?
Tak.
Kto widział, kto widział metro? Tak, ciągle metro jest grane. Pamiętam premierę metra, było to bardzo wielkie wydarzenie dla polskiej kultury. Tak, wtedy było takie, że to jest najwspanialszy polski właśnie musical. No i można powiedzieć, że przez te lata, a grany jest przynajmniej z piętnaście lat, jest to faktycznie udany bardzo polski musical. Ostatnio spotkałem jedną z, z, z dziewczyn, która wykonuje główną rolę właśnie obecnie po Edycie Górniak przejęła, przejęła śpiewanie głównych arii, głównych arii, piosenek, no bo jak zwróciliście uwagę, to jest, musical jest czymś pomiędzy teatrem a operą. Jak, jak powstał, jak powstał taki musical? Skąd się bierze nagle takie metro? No bo przecież jest opera, tak jak mówisz, byłaś w operze, klasyczna forma, a metro nie jest klasyczną formą operową, prawda? Zauważyliście na metrze, że jest taki klimat rockowy, że jest, jest, jest coś Coś nowego, takiego ożywczego dla, co jest inne niż opera, no bo opera to jest opera. Nie można powiedzieć, że opera jest gorsza od metra, albo metro jest lepsze od opery. To jest bardzo, bardzo głupie określenie. Ten, kto y, y, tak mówi, to znaczy, że powiedzmy jest ignorantem albo po prostu nie zna się, po prostu się nie zna. Pamiętajcie, że to są różne, są różne konwencje. Konwencja to jest jakby klucz do tego, aby zrozumieć, czym jest teatr, ogólnie sztuka, prawda? Mamy konwencję operową, czyli operę, jest to klasyczna forma. Mamy metro, które jest nowoczesnym, yy, nowoczesnym musicalem. Ale możemy mieć również sztukę współczesną, klasyczną, normalnie zagraną. Jest to, są to na przykład takie Dzieci Energii, o których y, mówiliście. Dzieci Energii są y, sztuką, którą bardzo chętnie pokażę kiedyś wam tutaj w Tarnobrzegu. Zresztą pracujemy nad tym, aby był zrobiony teatr telewizji z tej sztuki. Jest to, to sztuka o y, grupie religijnej młodych ludzi, którzy, którzy założyli tą grupę i starali się żyć po swojemu. Założy, czy odcięli się od rzeczywistości, którą znacie, i założyli własną grupę, własną, własną grupę religijną. Religijną? Tak, bo wierzyli w siłę energii, wyciągnęli, z, spróbowali stworzyć sobie własny system filozoficzno-religijny i główny bohater wierzył w to bardzo, bardzo mocno, paru jego innych przyjaciół również, ale paru innych nie. I to właśnie ten rozpad grupy, to, że część osób poszła w, w złą stronę, spowodowało to, że y, grupa została postrzegana jako niebezpieczna i rozbita przez policję. Y, czy dobrze zrobiła policja, czy źle, to wtedy wy musicie ocenić. Czytając Dzieci Energii lub oglądając fragmenty na YouTube, bo Dzieci Energii są y, nakręcone i przedstawione w jakiejś części y, już filmowo.
A ja przepraszam bardzo, a czy moglibyśmy jeszcze my swoją wiedzą się pochwalić? To zapraszam na y, czołowe miejsce. I wasze pytania, myślę, że będzie to również poszerzone o wiedzę o teatrze. Zapraszam młodzież.
Witamy Pana w naszej szkole.
Jak pan wspomina czasy, kiedy pan chodził do tej szkoły?
To były bardzo piękne czasy. Powiem wam, że jestem coraz bliższy tego, aby zorganizować na nowo ekipę filmową tutaj i spróbować, jeszcze rozmawiając z moimi przyjaciółmi, z moimi, przecież cała moja ekipa, moich przyjaciół, dziesięciu moich znajomych z jednej klasy, z jednej klasy mieszkało w jednym bloku, obok tym żółtym, który przychodzicie obok. Więc nas była cała ekipa. I spróbować sobie przypomnieć takie wydarzenia dla nas ważne, aby nakręcić taki mały może film o tym, jak to było kiedyś. Dlatego bardzo mile wspominam.
Przepraszam, czyli byłby to taki film wspomnieniowy wokół naszej szkoły, rozumiem, tak? To bardzo, bardzo byśmy byli zainteresowani.
Myślę, że tak, to by była najlepsza forma.
Czy jedynka zajmuje ważne miejsce w Pana sercu?
To jest trochę podobne pytanie do tamtego. Tak, no bo uczyłem się w dwóch szkołach podstawowych, w Trójce i w Jedynce. Jako, próbowałem być młodym, wspaniałym, tak, w Trójce też. Próbowałem być młodym, wspaniałym pływakiem, ale niestety okazało się, że moi kumple są znacznie mocniejsi i, i znacznie bardziej lepiej przygotowani do bycia zawodowym pływakiem, więc postanowiłem jednak dać sobie z tym spokój i przeprowadzić się do szkoły, która jest bliżej mojego domu, czyli do Jedynki. I tutaj w sumie cieszyłem się, bo wszyscy moi przyjaciele byli obok z Jedynki, więc mieliśmy bardzo mocną grupę, wymyślaliśmy różne ciekawe zabawy, niektóre się nie podobały bardzo. Najlepsza z tych zabaw to była kiedyś gra w pieniądze. Oczywiście, powiem wam, jest bardzo fajna historia z tym grą w pieniądze, bo y, troszeczkę z nudów, wiadomo, bo my jako y, uczniowie mamy dużo fajnych pomysłów, y, które wynikają z tego, że chcemy się odprężyć po zajęciach, więc wymyśliliśmy grę w pieniądze, która polegała na tym, że się rzucało, wtedy też były monety, rzucało się pod ścianę monetę, ktoś inny y, też rzucał i ten, kto był bliżej, zabierał. No i tak zaczęło się kręcić, że w momencie, słuchajcie, nie wierzycie, ale w momencie szkoła zakazała nam tej gry, no bo na, na korytarzu wszyscy pod każdą ścianą, pod każdą ścianą stały dzieci, które grały w pieniądze. I to zaczęło wyglądać jak kasyno coraz bardziej niż... I myśmy sobie oczywiście nie zdawali sprawy z tego, no po prostu myśmy po prostu sobie się bawili, próbowali, faktycznie mieliśmy już swój klub, wszystkich, którzy grali w te pieniądze i, i to nie były ich duże kwoty, ale okazało się nagle, że to były realne zyski. <laughs> więc, więc szkoła musiała troszeczkę wpłynąć na to, na to nasze działanie. Tak, no i na przykład to jest jedna z takich historii, ale byłem też przewodniczącym tutaj, yy, przewodniczący samorządu szkolnego, to już pod koniec, prawda?
Samorządu.
I to też były fajne czasy, bo wtedy czuliśmy, że mamy taki trochę, troszeczkę naszej władzy jest troszeczkę w naszych rękach, że szkoła daje nam taką możliwość, słuchajcie, dajemy wam zaufanie, no to dobra, macie sprzęt, macie, yy, macie możliwość działania, róbcie spektakle, róbcie jakieś fajne wydarzenia. No i myśmy się świetnie organizowali, wybory były normalnie, to też piękne wybory, nie zapomnę faktycznie, że y, troszeczkę nie okazały się do końca, y, zdradzę wam po latach, że nie okazały się do końca y, demokratyczne, a były troszeczkę manipulowane przez nas. Taka była nauka demokracji, do dzisiaj to pamiętam, ale tak, tak, przedawnieniu, już przedawnieniu uległa, więc...
Przedawnieniu już uległa ta informacja.
Yy, ale były wybory, były wybory, o. I to jest fajne. To takie właśnie sytuacje różne pamiętam.
W aktach naszej szkoły umieszczono następującą informację o panu. Uczeń ambitny, inteligentny, lubi dominować.
Krytyczny w stosunku do siebie, kolegów, śmiało formujący swoje poglądy, bardzo sprawiedliwy.
O.
Czy uważa pan, że te cechy charakteru zdeterminowały pana przyszłość? Czy też było inaczej?
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że ktoś tak napisał. To w ogóle bardzo fajne.
Dodam, że to pani wychowawczyni Barbara Tęgiewicz.
O, to pani Barbara Tęgiewicz, tak, była wspaniałą y, dla mnie wychowawczynią i świetnie nas jako młodzież rozumiała. Człowiek chociaż raz faktycznie raz przyszedł do domu tata i powiedział, że dostał bardzo złe głosy od pani Tęgiewicz. Mówi, co się stało? Że okazuje się, że pani Tęgiewicz twierdzi, że wy faktycznie z Oręziakiem, który teraz jest jego, jeden z kolegów jest weterynarzem, jeden z Oręziaków, że wy z Oręziakiem faktycznie dominujecie tą młodzież i jakoś ją tak organizujecie w coś, że jesteście... Coś macie, przy jakoś tak właśnie, że coś takiego się dzieje, no.
Przywódcami.
Ja tak tego nie czułem, mi się wydaje, że to się działo oddolnie. Fajnie, że tam napisane są sprzecznie, że jest krytyczny wobec siebie, to jest ważne. Tak, że myślę, że to, to, to z tego wynika. To często widzę, jak z moimi współpracownikami, że, że, że przez to, że jestem krytyczny wobec siebie, mam prawo od nich wymagać. I to chyba z tego wynika. Tak samo jest w teatrze. Jeśli ja jako główna osoba mojej grupy teatralnej, założyciel, najwięcej od siebie wymagam, mam prawo wymagać od moich ludzi i to daje mi taki właśnie imperatyw. Ale myślę, że tak, to są ważne cechy i bardzo cieszę się, że ktoś to zauważył. To, czy inteligentny, ambitny, ambicja zawsze może się zmienić. Ambicja może być też chora i tego nikomu nie życzę, ponieważ może dla człowieka ambicje mogą zaprowadzić w bardzo złe rejony, zawiści, więc trzeba te ambicje bardziej poskramiać. Ja zawsze moim aktorom mówię, wy nie róbcie kariery. Oni wtedy otwierają oczy. Jak to mamy nie robić kariery? My chcemy robić karierę. Ja mówię, nie róbcie kariery, róbcie activity, czyli aktywność. Wasza aktywność jest ważna niż wasza kariera. To tak samo jak dzisiaj. Jestem tutaj z wami yy, i czy to jest robienie kariery? Nie, raczej to jest aktywność. Po prostu chciałem przyjść do mojej szkoły, prawda? I o to chodzi. Yy, Często dla artysty, dla artysty jest ważne to, yy, co się z nim dzieje, a nie to, co robi. Bo mógłby robić na przykład dla pieniędzy bardzo różne rzeczy, a wiecie, że taki show biznes ma różne odcienie, prawda? Yy, Nawet widać to w telewizji kablowej, jak za różne rzeczy potrafią płacić. Nas to nie interesuje. Artyści powinni realizować swoje projekty artystyczne, głównie one powinny być dla nich najważniejsze. Dzięki temu mogą przeżyć, mogą żyć, mogą sobie pozwolić na jakiś piękny wyjazd, dzięki temu ma, mają dużo możliwości. No i świetnie, świetnie się czują przede wszystkim, są zadowoleni z siebie. Pieniądz czy kariera nie może być celem samym sobie, to jest zły cel. Celem powinna być zrobienie wspaniałego filmu, zrobienie wspaniałego spektaklu teatralnego. Kariera dla kariery jest ułudą i już mam nadzieję, że wasze pokolenie, bo moje jeszcze nie, nie rozumie tego ciągle. Moje pokolenie ciągle żyje w sieci celebrytyzmu, który był, dla mnie jest, Nie, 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 nie interesuję się tym za bardzo. Oczywiście cieszy mnie, jak tam ktoś odniesie sukces, ale bycie sławnym tylko dla tego powodu, że jest się sławnym, i to dla mnie za mało. Uważam, że to jest śmieszne przede wszystkim i nieszczere. Ja staram się, aby to, co ja robię i to, co moja sztuka teatralna była sławna, to, tak jak z tym przetłumaczeniem na języki, czy to jest dla mnie sukces, że napisałem sztukę teatralną Dzieci Energii, która mówiła o polskich realiach, a stała się ciekawym materiałem dla Niemców i dla Amerykanów. I to jest fajne, że ktoś o niej myślał, rozmyślał, myślał, czy ją nie zrobić, może ją zrobią w końcu. To jest nie tylko taka sztuka, jest kolejna sztuka, y, y, dramat na miarę naszych czasów. To też jest sztuka, która y, jest troszeczkę y, przez teatry i dyrektorów bojkotowana, ponieważ mówi o trudnych relacjach polsko-amerykańskich, o których dzisiaj się już trochę mówi, a y, mówi się o różnych bazach, mówi się o różnych sprawach politycznych, a ta sztuka y, była trudna, ale była czarną komedią i została przetłumaczona i, i, i mówiła o World Trade Center, o pierwszej, największej, ostatniej katastrofie dla Ameryki. I nie wolno się bać trudnych tematów. To też jest ważne. Pamiętajcie, będziecie robić kiedyś wasze, wasze sztuki, teatry, będziecie pisać poezję, nie bójcie się trudnych tematów. Po jakimś czasie okaże się, że y, to, co napisaliście, będzie żyło własnym życiem, a wy będziecie żyć własnym życiem. Więc y, to i tak będzie, to i tak w pewnym sensie będzie procentowało dla was.
Wiem, że ma pan zdolności muzyczne.